Jestem alkoholikiem na imię Wiesiek. <clears throat> No, przez te, przez te trzy lata to ja bym, ja bym tego nie zauważył, że cokolwiek się zmieniło, bo kiedyś nawet nie zauważałem po piętnastu, że się coś tam zmieniało, ale, ale widzę y, po prostu takie rzeczy, których, tak jak jest to napisane, nie, nie byłem w stanie zrobić i, i nagle jakoś się z, zrobiły. Nie? Coś, co przez wiele lat, niektóre rzeczy po piętnaście, po szesnaście lat leżały odłogiem i teraz, nie, niektóre dwadzieścia nawet. A teraz nagle się coś zaczęło dziać. Ale najbardziej to mnie dziwi to, jak ja, jak ja postrzegam ten, ten świat, że ja nie chcę mi się, już tak naprawdę nic mi się nie chce.
Podnosi.
Już, już mam naprawdę wywalone, no nie? Tak dzisiaj, tylko taką, takie, mało co mnie może zdziwić, nie? Dzisiaj tak tutaj przyjeżdżałem przez ten, przez plac bankowy i tam taki skuter podjechał i ja pierdzielę, to już tak, tak, to już, to już takie skutery robią, nie?
Skuter? Skuter.
I te dwa skutery z przodu, mówię, który to ma taki wydech? A to z tyłu za mną Harley stał. <laughs> Ja myślałem, że to ten, ten z któryś, któryś z tych skuterów.
Demencja.
Tak mi przez szybę wylatywała. <laughs> Także była, by, była lekka, lekkie zdziwko. E, Ale najbardziej to mnie interesuje te, te właśnie moje reakcje na e, sytuacje, które, które mnie się przydarzają. Nie? Że jest to coś takiego nowego, że nie tylko tak jak to, to mi sponsor mówił, nie? Mówi, wiesz, to, ale ludzie widzą, że się zmienia. Ja mówię, jak kto tam widzi, jak, jak ja nic nie widzę, nie? Bo tobie nie mówią, mnie mówią, nie? I tak. Ale dzisiaj, dzisiaj mogę, mogę śmiało powiedzieć, że zmieniło się na pewno to, że wiecie, że ja się modlę na, na przykład o swoją partnerkę. Ja mówię, kurczę, jak to można być tak dobrym człowiekiem, nie? I, Albo y, po prostu modlę się za, za innych ludzi, nawet za tych, których, których y, po prostu no, z chęcią bym tam pociął, pokroił, posolił, to, to za nich też się modlę i, i, i mówię, żeby Bóg im dał wszelkich łask. I jak to mówię, to mnie tak jakby to puszczało, nie? Jakaś tam uraza, jakaś chęć zemsty i, i tak dalej. No i też coś takiego się we mnie dzieje, że zaczynam odczuwać jakąś taką minimalną radość i, i coś takiego, że zależy mi na tym, żeby żyć. Mówię, kurczę, prawda. A już byłem taki, myślałem taki wyluzowany, że... A tu nagle, tak przedwczoraj mi tak trochę ręce zaczęły boleć. A mówię, o, pewnie rak. Mówię, a czego ty się martwisz? Przecież ty się, ty, ty już się szykowałeś na ten świat. Ale <laughs> później tam sąsiadkę spotkałem i też mówiła, że też ma z tą ręką, że ją tam boli. A mnie, a mnie wieczorem <laughs> zaczęło taki sam ból mi wszedł tu. Mówię, nie no, to tu i tu rak, to tu. Ale zobaczyłem, że się, że się boję po prostu, że, że zaczynam no, chcieć żyć. Że dziękuję Bogu za ten każdy dzień. I, i wiecie, ja naprawdę ja nie przypuszczałem to, co Kieślowski zrobił, taki tam krótki film, tam zapytał się w końcu, tam każdego się pytał, kim, kim jest, kim by chciał być. I tam ten prezesem, ten, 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 tym, tym, śmym. A na końcu, a ta staruszka mówi, ja jestem człowiekiem, a czego, a czego byś chciała? A ona mówi, a jeszcze jeden dzień pożyć. Nie? I tak mówię, kurczę, ale to jest niemożliwe, żeby, żeby mnie się tak kiedyś przydarzyło, ale tutaj okazuje się, że ja miałem tak zawalony dzień, tak zalatany. Spotkałem takiego gościa, tak jak tutaj nasz prowadzący też nie wiedział, na jakim świecie żyje. Ja mówię, ja pierdzielę, ja mam się oddać w jego ręce, ale ten. Ale mówię, kurczę, blade, jestem zaopiekowany, mówię. Zaufałem temu Bogu. Wreszcie, słuchajcie, ja przez trzydzieści lat mogę śmiało powiedzieć, jak, jak były te kółeczka i tam ta modlitwa na końcu i bądź wola Twoja, to ja mówiłem moja, a później może być Twoja. Teraz ja mówię, teraz naprawdę i teraz dopiero od jakichś tam roku czy tam dwóch mówię, bądź wola Twoja i to z całym przekonaniem i mi to przechodzi przez gardło. Tak jak te modlitwy za, za ludzi, których z którymi wszedłem w jakiś konflikt albo tam mi się coś nie podoba. No.
Zobaczyłem <clears throat> też coś takiego, że to znaczy to, to wiedziałem, ale nie przypuszczałem, że to jest aż tak silne. Wiecie, ja kilka dni temu tam się ściąłem trochę ze swoim sponsorem, znaczy on nawet nie wiedział oczywiście, ale miałem ochotę zabrać głos, ale mówię, podetnę mu skrzydełka, nie? A on tam trzydzieści parę lat nie pije i mówię, kurczę, będzie mu głupio, nie? I, i się wstrzymałem, ale mówię, muszę to z kimś przegadać. I zadzwoniłem do jednego, do drugiego, ten nie odbiera, ten nie odbiera. I wreszcie dzisiaj mi tam odzwania, a dzwoniłeś, co chciałeś? Ja mówię, nic nie chciałem. <laughs> W ogóle mnie to, to nie interesuje tam, czy on tak powiedział, czy tak powiedział. To mówię, kurczę, no. I zobaczyłem, że to jest wszystko w zależności od tego, w jakim ja jestem stanie, nie? Tak samo tutaj ta rundka, nie? Też. Mówię, kurczę, mówię, mówię, no jeszcze chwilka i zaraz nie wytrzymam, nie? <laughs> Ale ten, ja mówię, to, to znaczy, że jesteś w złym stanie ducha, nie? Źle się czujesz psychicznie. No i, to, i taka jest prawda, bo jeśli, bo jeśli jest, jest ze mną dobrze tutaj w środku, to tak naprawdę na zewnątrz nic nie powinno mnie wyprowadzać z równowagi. No i na, i na końcu tylko powiem jedno, że mm, cały czas się uczę. Co, codziennie, nieraz dwa razy dziennie <laughs> coś nowego mi tam wchodzi do tej głowy i, i dziękuję Bogu, że y, mam, mam okazję poznawania tego, nie? Nieraz to, to później zaraz zapominam i tak dalej, ale się po prostu cieszę z tego poznawania tego świata, nie? To jest takie... Tutaj mi bardzo miło było, tak podjechałem, poszedłem z tymi kulami do kościoła i ten, i, i ten ksiądz, ten, ten czarny do mnie, taki, dzień dobry, ja mówię, szczęść Boże. Tak. I kurczę, pamiętam ją, no nie? Skądś, może z tych meetingów, może coś, także. Wiele, wiele takich rzeczy, takich miłych, to, to niby nic, a jednak, a jednak coś tam jest. Ale oczywiście to, to nie przeszkadza w tym, że jest we mnie też wiele brudu, które, które po prostu pomalutku znika. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.